Myślałeś, że jego milczenie oznacza zapomnienie. Sądziłeś, że oddalenie to porzucenie, ale było coś ukrytego, dyskretna płomyk, który nie gasł. Czas leciał, a w tobie ból kształtował wspomnienia, które wydawały się coraz bardziej odległe. A mimo to pewnych nocy dostrzegałeś coś dziwnego. Wspomnienie wracało z siłą, jakby było przywoływane. On nigdy nie usunął cię ze swojej duszy. Nieobecność, którą odczuwałeś, nie była brakiem serca, lecz brakiem drogi. Musiał zamilknąć, a ty zinterpretowałeś to milczenie jako utratę. Jednak milczenie nigdy nie oznaczało zapomnienia. Było tylko przestrzenią między jednym a drugim przystankiem podróży. Ile razy myślałeś o rezygnacji z jego pamięci? Ile razy wierzyłeś, że lepiej byłoby pochować tę więź? A mimo to wystarczył jeden zdanie, obraz, zapach i znów był on. To nie był przypadek, to był ślad. To było dowodem, że ta więź nigdy się nie rozpuściła. Jeśli się zatrzymasz, by to dostrzec, zauważysz, że życie ma dziwne sposoby na ochronę tego, co jeszcze się nie skończyło. Odczuwałeś dystans jak ranę, ale w rzeczywistości to była ochrona. Ochrona, by nic nie zostało zniszczone przed chwilą, kiedy powinno. Może nie widziałeś, ale on również przeszedł noce milczenia, myśląc o tobie. Nie tymi samymi słowami, nie zawsze z tą samą intensywnością, ale z tym samym korzeniem. Więź była tam, pamięć pulsowała, wspomnienie nalegało, a kiedy myślałeś, że zostałeś zapomniany, właśnie działo się odwrotnie. On walczył z samym sobą, by nie dać się porwać z powrotem, zanim nadejdzie właściwy moment. To jest paradoks, który teraz zaczyna się ujawniać. Jeśli to się już zdarzyło w twoim życiu, napisz: musiałem to usłyszeć. Myślałeś, że jesteś sam, ale nigdy nie byłeś. To, co wydawało się nieobecnością, było tylko sekretnym ruchem. On towarzyszył ci w milczeniu, jak niewidzialny cień, który nie obciąża, ale istnieje. Pomyśl o tylu razy, kiedy życie postawiło przed tobą znaki. Ta piosenka, która pojawiła się znikąd. To imię powtarzane w nieoczekiwanych miejscach. To nagłe, niewytłumaczalne uczucie, że coś obserwuje cię w milczeniu. To nie był złudzenie. To była żywa pamięć. To był on. Możesz na chwilę zaprzeczyć, ale percepcja upiera się. To tak, jakby jego energia nigdy się od ciebie nie odłączyła. A prawda jest taka, że nigdy się nie odłączyła. Jego serce miało odwagę pozostać, nawet bez fizycznej obecności. To, co wydawało się dystansem, w rzeczywistości było zachowanym ogniwem. Pomieszałeś ból z porzuceniem.
I to pomieszanie powtarza się w wielu sercach, które noszą niedokończone wspomnienia. On cię nie zapomniał. Nie pozwolił, byś stała się pyłem przeszłości. Byłaś i wciąż jesteś częścią strzeżonej, nietkniętej przestrzeni w jego wnętrzu. Dlatego pewne wspomnienia, które sądziłeś, że są martwe, wracają do życia, gdy najmniej się tego spodziewasz. To nie są przypadki. To są ślady. To są znaki. To są znaki, że historia się nie zakończyła. Może w głębi duszy zawsze to wiedziałeś, ale nie chciałeś w to uwierzyć, by nie cierpieć jeszcze bardziej. Tylko że zaprzeczenie nie zmienia tego, co jest dostrzegalne. Zaprzeczenie jedynie opóźnia ujawnienie. Teraz zaczynasz dostrzegać. On nigdy całkowicie nie odszedł. On nigdy nie chciał zapomnieć. Nigdy nie udało mu się zignorować tego, co zostało zasiane. Umysł próbował cię przekonać, że wszystko się zakończyło. Ale serce zawsze opierało się. Serce dostrzegało coś, czego oczy nie widziały. Serce wiedziało. Możesz nawet próbować podążać innymi drogami, otworzyć nowe rozdziały, rozpraszać się w innych ramionach, ale zawsze był echo. Zawsze był powrót. Zawsze było to dziwne uczucie, że coś jest nie tak. To coś miało imię, a nawet w odległości jego imię echem odbijało się. Odbijało się, ponieważ nie zostało napisane tylko w twojej pamięci. Zostało zapisane w twojej esencji. On też próbował iść dalej, szukając nowych kierunków, wymyślając rozproszenia. Ale istniało wspomnienie, które nigdy nie blakło. Ty. Dlatego życie przyniosło ten moment. Chwila, w której wszystko się objawia. Chwila, w której rozumiesz, że nic nie straciłeś. To, co wydawało się utratą, było tylko przerwą. Długą, bolesną, ale potrzebną przerwą. Uświadomienie sobie tego zmienia wszystko. Nie zostałeś zapomniany. Zostałeś przez kogoś zachowany. A to, co jest zachowane, nie ginie. To, co jest zachowane, nie umiera. To, co jest zachowane, wraca. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś podobnego? Opowiedz mi w komentarzach. Czujesz, że to nie była tylko pamięć. To nie była tylko nostalgia. To była niewidzialna obecność. On nigdy nie przestał być blisko, nawet gdy życie zdawało się to podważać. Możesz pomyśleć, jeśli mnie nie zapomniał, dlaczego nie wrócił wcześniej? Ale są odpowiedzi, które nie mieszczą się w bezpośredniej logice. Niektóre drogi potrzebują ciszy, aby dojrzeć. Niektóre nasiona kiełkują dopiero po pewnym czasie ukrycia korzeni. Nie zauważyłeś, ale podczas gdy płakałeś z powodu nieobecności, on również zmagał się ze swoją niepokojem. Los nie pisze w pośpiechu.
A gdy próbuje wymusić czas, wynik się fragmentuje. Dlatego nieobecność nigdy nie była lekceważeniem. Była czekaniem, była ochroną, była sposobem, w jaki życie znalazło, aby chronić coś, co nie mogło zostać zmarnowane. On nosił pamięć o tobie w każdym wyborze, który podejmował. Nawet gdy próbował zapomnieć, serce stawiało opór. A każda nowa próba rozproszenia tylko ujawniała jeszcze bardziej uciążliwą prawdę. Nie opuszczałeś go. Nie mieściłeś się w zapomnianych szufladach. Pozostawałeś nawet w ciszy. To, co wydawało się dystansem, było w rzeczywistości bliskością w innej dimensionie. Subtelną bliskością, niemal niewidzialną, ale dostrzegalną w szczegółach. Gdy słyszał coś i przypominał sobie o tobie. Gdy widział coś i czuł tęsknotę. Gdy niechcący marzył, a ty tam byłaś. A ty, po swojej stronie, myślałeś, że to zbieg okoliczności. Ale zbieg okoliczności nie zdarza się tak często. Zbieg okoliczności nie przetrwa lat. Zbieg okoliczności nie rozgrzewa serca w środku nocy bez powodu. To, co czułeś, było prawdziwe. To było jego serce, które wołało twoje, nawet bez głosu. Życie pokazywało ci, że nie zawsze nieobecność jest nieobecnością. Czasami nieobecność jest dowodem na trwanie. Ile razy próbowałeś zaprzeczyć temu wezwania? Ile razy postanowiłeś ignorować znaki, aby nie zranić się jeszcze bardziej? Ale milczenie uporczywie próbowało mówić. A w głębi duszy wiedziałeś. Wiedziałeś, że nigdy nie byłeś zapomniany. Jest różnica między tymi, którzy przechodzą, a tymi, którzy zostają. Niektórzy przekraczają twój szlak na moment i się rozpływają. Inni wkraczają i pozostawiają korzenie. On był korzeniem. To, co czułeś, nie może być zredukowane do przypadku. Związek, który zbudowaliście, był zbyt głęboki, by mógł być odrzucony przez czas. I nawet jeśli próbowałeś iść dalej, nawet jeśli on ukrywał się w ciszy, istniało coś niezłomnego. To coś zaczyna się teraz ujawniać. Nigdy cię nie zapomniał. Nie udało mu się oderwać cię od serca. Musiał jedynie zmierzyć się z wewnętrznymi bitwami, które nie pozwalały na udział w twoim życiu. Ile razy wyobrażałeś sobie, że jesteś niewystarczający? Ile razy zastanawiałeś się, co zrobiłeś źle? A nie zdając sobie z tego sprawy, nosiłeś winy, które nigdy nie były twoje. Uwierzyłeś, że dystans jest wynikiem twojej porażki. Ale dystans był częścią jego podróży. Nie miał związku z twoim brakiem, lecz z nadmiarem, który musiał skonfrontować w sobie. A podczas gdy ty płakałeś, on również płakał. Podczas gdy ty odczuwałeś pustkę, on też ją czuł. Podczas gdy ty szukałeś odpowiedzi, on zmagał się z własnymi pytaniami. Jego serce cię nie wymazało. I być może, jeśli teraz zamkniesz oczy, będziesz mógł poczuć, on zawsze tam był. W głębi duszy już to wiedziałeś. Musiałeś tylko to potwierdzić. Los nie zajmuje się tłumaczeniem. On tylko szyje.
I pewnego dnia, kiedy najmniej się tego spodziewasz, nitki się łączą. Wtedy rozumiesz, że nic nie było stratą. Wszystko było przygotowaniem. Jeśli ten fragment cię poruszył, skomentuj. Ma dla mnie sens. Nigdy cię nie zapomniał, ale musiałeś uwierzyć, że tak, aby się rozwijać. Jego milczenie zmusiło cię do spojrzenia w siebie, do odbudowania się, do podniesienia się samodzielnie. Nauczyłeś się utrzymywać bez polegania na jego obecności. I, paradoksalnie, to jest to, co teraz wzmacnia połączenie. Bo kochać to nie znaczy zależeć. Kochać to pozostawać, nawet w nieobecności. I to właśnie się stało. On pozostał w tobie. Ty pozostałeś w nim. Pomyśl, ile dróg przeszedłeś od tego czasu, ile upadków, ile zwycięstw, ile pustek. A mimo to jego wspomnienie przetrwało. Przetrwało, ponieważ nie było ciężarem, było korzeniem. Teraz zaczynasz dostrzegać, że ból, który czułeś, nie był dowodem porzucenia, lecz głębokości. Gdyby był płytki, szybko by wyparował. Gdyby był kruchy, by się złamał, ale przetrwał. A przetrwanie to największy znak, że nigdy nie było zapomnienia. Może nie mówił, może nie pisał, może się nie pojawił, ale w milczeniu strzegł ciebie. A strzec czasami jest najbardziej intensywną formą miłości. Czy kiedykolwiek słyszałeś to zdanie? Napisz: słyszałem. On nigdy o tobie nie zapomniał, ale musiałeś przejść przez dolinę ciszy, aby dostrzec wartość tego przetrwania. Ludzkie serce jest pełne iluzji. Wierzy, że obecność to synonim fizycznej bliskości. Ale prawda jest taka, że najpotężniejsza obecność to ta, która nie musi stać przed oczami. To ta, która, mimo że daleko, pozostaje wyryta w sercu. Ile razy próbowałeś przekonać się, że już nic nie czujesz? Ile razy zapewniałeś siebie, że już to przetrwałeś? A mimo to, w niespodziewanych momentach coś w tobie krzyczało jego imię, jakby życie kpiło z twoich prób zapomnienia. Ale w głębi duszy to nie była kpiną. To było wspomnienie, które uporczywie chciało ci pokazać, że nic się nie skończyło. Możesz nawet pomyśleć, że to była słabość, że brakowało ci odwagi, żeby zapomnieć. Ale co jeśli to nie była słabość? Co jeśli to był znak? Znak, że korzeń był zbyt głęboki, aby go wyrwać. Znak, że historia nie była napisana tylko na kartkach papieru, ale w niewidzialnej tkance istnienia? On również próbował uciszyć serce. Próbował także pogrzebać to, co czuł, ale mu się nie udało. Każda próba negacji tylko umacniała pewność, że w pamięci was jest coś nieśmiertelnego. Teraz, w obliczu wszystkiego, co się już wydarzyło, zaczynasz rozumieć. To nie było zapomnienie. To był cisza. To nie była obojętność. To była chwila oczekiwania. To nie była strata. To była pauza. A ta pauza, jakkolwiek bolesna, była konieczna.
Bez niej być może nie znieślibyście intensywności. Bez niej być może zniszczylibyście się na tej drodze. Pauza była ochroną. A ochrona jest także formą miłości. Musisz dostrzec coś. To, co uważałeś za porzucenie, było tak naprawdę ukrytą formą troski. On się oddalił, nie dlatego, że chciał cię stracić, ale dlatego, że musiał się odnaleźć. Nie zauważyłeś, ale on nosił w sobie wewnętrzne walki, których nie mógł podzielić z tobą w tamtym momencie. Gdyby został, wylałby ból na twoje serce. A życie wiedziało, że to nie powinno się wydarzyć. Dlatego ta odległość. Dlatego ta cisza. Dlatego ten czas. Nie po to, by cię ukarać, nie po to, by cię osłabić, ale by chronić coś cennego. Cierpiałeś, płakałeś bez końca, pytałeś 1000 razy dlaczego i nigdy nie znalazłeś odpowiedzi. Teraz odpowiedzi zaczynają się pojawiać. On cię nie zapomniał. On po prostu potrzebował się wycofać, aby nie zniszczyć ciężarem własnego zamieszania tego, co najważniejsze. Cisza była tarczą. Cisza była murem. Cisza była interwałem. I chociaż czułeś brak jak cięcie, jego serce nigdy nie przestało bić w tym samym rytmie. Byłeś w nim. Wciąż byłeś stałym wspomnieniem, nawet kiedy on udawał, że nie pamięta. I to w tym momencie zaczynasz dostrzegać jasno. To, co wydawało się pustką, było tak naprawdę ukrytą obecnością. To, co wydawało się końcem, było tak naprawdę przygotowaniem do nowego początku. On nigdy cię nie zapomniał, ale teraz jesteś gotowy, by w to uwierzyć. Wcześniej twój ból krzyczał głośniej. Kiedyś twoje rany zniekształcały spojrzenie. Pomyliłeś milczenie z odrzuceniem. Pomyliłeś nieobecność z brakiem miłości. Ale teraz dostrzegasz. Miłość nigdy nie przestała istnieć. Ludzkie serce jest uporne. Stara się uciszyć to, co czuje, ale to, co prawdziwe, zawsze wraca. I to właśnie się stało. Wracałeś do niego. On wracał do ciebie. Nawet bez wiedzy, nawet bez chęci, nawet bez planu. To nie był wybór. To były korzenie. To był los. To była niezłomna więź. Możesz zaprzeczać przez jakiś czas, ale życie nieustannie przypomina o tym, co prawdziwe i prędzej czy później musisz to uznać. Nie było zapomnienia. Było tylko milczenie. Teraz rozumiesz, że ciągłe wspomnienie nie było słabością. Było oznaką trwałości. Było dowodem, że jego serce nigdy cię nie porzuciło. Jeśli to ma dla ciebie sens, napisz tak w komentarzach. A kiedy prawda zaczyna się ujawniać, dostrzegasz coś jeszcze głębszego. On nie tylko cię nie zapomniał. On zachował się dla ciebie. Podczas gdy szukał innych dróg, podczas gdy udawał, że idzie dalej, zawsze istniała niewidoczna bariera.
Nic nie pasowało całkowicie. Nic nie zajmowało miejsca, które ty zajmowałeś. Nic nie było wystarczające. On próbował, próbował wymazać, próbował zastąpić, ale zrozumiał, że nie ma zastępstwa. Bo ty nie jesteś tylko wspomnieniem do odrzucenia. Jesteś wiecznym znakiem. I ten znak nie może być wymazany, ponieważ został zapisany w najgłębszym miejscu, w duchu. Dlatego nigdy z niego nie wyszedłeś. Dlatego on nigdy nie mógł całkowicie pójść dalej. Dlatego nawet w milczeniu byłeś obecnością. Teraz to widzisz. I widząc, rozumiesz. To, co wydawało się utratą, było w rzeczywistości wiecznością w formie pauzy. Nie zostałeś zapomniany. Byłeś wspominany każdego dnia, nawet w chwilach, gdy on udawał, że zapomniał. Musisz dostrzec coś większego niż wszystko, czego kiedykolwiek doświadczyłeś. Nie chodzi tylko o wspomnienie. Nie chodzi tylko o nieobecność. Chodzi o trwałość na poziomie, który przekracza czas. On nigdy cię nie zapomniał, bo nigdy nie było możliwe, by zapomnieć. Czego doświadczyliście, nie było zbudowane z ulotnych chwil, ale z głębokich korzeni. A prawdziwe korzenie nie niszczą się z wiatrem. Mogą się schować w ziemi, niewidoczne przez pewien czas, ale wciąż tam są. Mocne, nietykalne, żywe. Pamiętasz ból, jakby to było wczoraj. Dni, w które uwierzyłeś, że zostałeś odrzucony. Noce, w które myślałeś, że cisza jest dowodem obojętności. Godziny, w które czułeś się samotny na świecie. Ale teraz, z bardziej dojrzałym sercem, dostrzegasz, że nic z tego nie było prawdą. Ono też płakało. Ono też myślało o tobie. Ono też zastanawiało się, czy zdoła znieść tę odległość. Różnica polegała na tym, że nie wiedziało, jak wrócić. Nie umiało tego wyrazić. Nie potrafiło przekroczyć murów, które sam zbudował. I pomyliłeś tę trudność z zapomnieniem. Pomyliłeś ciszę z brakiem miłości. Ale jego serce nigdy nie przestało nosić ciebie. Może jeśli pozwolisz sobie, poczujesz to teraz. Zamknij oczy. Weź głęboki oddech i dostrzegaj. Nić, która was łączy, nigdy się nie zerwała. Nawet w ciszy byłeś z nim. Nawet z daleka on był z tobą. To jest powód, dla którego wszystko wydaje się wciąż tak żywe. Bo to nie jest martwa pamięć. To ukryte życie. To ukryta obecność. A teraz, kiedy czas zaczyna ujawniać prawdy, które wcześniej były ukryte, rozumiesz, nic nie straciłeś. Życie jedynie uporządkowało rozdziały, nigdy cię nie zapomniał, zachował cię. A czasami zachowanie to najintensywniejsza forma miłości. Możesz jeszcze nie rozumieć wszystkich szczegółów, ale coś wewnątrz ciebie już rozpoznaje tę prawdę. To tak, jakby serce oddychało z ulgą, w końcu słysząc to, co zawsze wiedziało, ale nigdy nie potrafiło wyjaśnić. A jeśli to echo odbija się w tobie, powiedz: potrzebowałem tego dzisiaj usłyszeć. Bo życie nie stawia przed tobą słów przypadkowo.
Jeśli pojawiły się teraz, to dlatego, że nadszedł dokładny moment, abyś sobie przypomniał. Nie było zapomnienia. Nigdy nie było. Nie zostałeś porzucony. Zostałeś otoczony ochroną. Zostałeś zachowany w milczeniu, aż nastał odpowiedni moment. A odpowiedni moment zaczyna się ujawniać. Możesz to poczuć, możesz to dostrzec. Coś w powietrzu się zmieniło. Milczenie wkrótce ustąpi miejsca słowom, a nieobecność zostanie przekształcona w ponowne spotkanie. To ponowne spotkanie może nie wyglądać tak, jak to sobie wyobrażasz. Może nie nadejść w wielkich gestach, ale przyjdzie. W jakiś sposób przyjdzie. Ponieważ jego serce nigdy nie przestało bić w tym samym rytmie co twoje. Stoisz przed objawieniem, które zmienia wszystko. To nigdy nie była strata. Zawsze była to oczekiwanie. To nigdy nie było zapomnienie. Zawsze była to trwałość. Teraz pytanie brzmi, czy jesteś gotowy, aby odzyskać to, co nigdy nie przestało istnieć? Ta historia się tutaj nie kończy. W następnym filmie pokażę ci to, co nikt nie ma odwagi ujawnić.